Ponownie. Diaflex Limited Perch. Nie tylko na okonie. O! Odjechał. O, ale walczy. Majówka dwa tysiące dwudziesty czwarty. Lecimy. Drugi maj gościnnie na zalewie u Bartasa. W sumie na rejonach, ale... Kolejna ryba. Tomowe branie. Mam nadzieję, że przypon wytrzyma, bo to okoniowy zestawik. Tam już był przetarty.
Trzeci rzut. I zobaczymy. O, en, pistolet.
No ale gruby.
Robi wirnik.
Gruby.
Jak to mówi stare porzekadło, najlepsze wahadło. Oczywiście Polsping, B K K, wiesz O C B, P D G.
Winda.
O, takie piękne dorsze na Zalewie Koronowskim. Na Polsping. Wypuszczamy. Leź do mamy. Dobrze, zaczynamy sezon. Klasyka się sprawdza. Teraz zobaczymy, czy podskoczy, czy go wyjmiemy. Czy będzie chwytna ręka. Nie mamy podbieraka. Oj, jest tak le- lekko, delikatnie zahaczony. No mamy go. Lekko zużyty polsping nadal nadaje się do roboty. Wahadłóweczka, czy ja się tu dostanę?
Tak.
Po raz, po raz trzeci dzisiaj wahadłówka. I to z Polspingu. A gdzie je kupić, to wiecie. Dobra, dajemy kolegę do wody. Płyń, kolego. Proszę.